Albo nie, no nie wiem. Już wam pokażę, o co chodziło, mniej więcej. Masz kominek i on tam strzela coś z tyłu, wiesz? Patrz, patrzę kamerą. Patrzę, kurwa, na ogień. Patrzę z tyłu, patrz, jak strzela. Kurwa, nie wiem, o co chodzi, jakieś drewno lewe. Mokre drewno chyba. Nie wiem, nie wiem, nie wiem właśnie, kurwa, o co chodzi. Za chuj nie wiem, skąd to jest, takie rzeczy się dzieją. Nie wiem, mam jakieś, kurwa, mam dużo filmów nagrywałem, bo nie wiedziałem, o co chodzi. Na przykład mam takie coś. Tu nagrywam ogień i nagle, kurwa, strzela z te, te drewno jebane. Nie, nie. Jest naprawdę dużo mam materiałów nagranych, bo na, to nagrywałem, bo nie wiedziałem, o co chodzi do końca.